Kamera, jak to było po polsku? A nieważne. Camera action. Dlaczego tak się z wami dzisiaj trochę w English witam? Jako że samochód, który stoi za mną, konkretnie jest to Pontiac Firebird trzeciej generacji, czyli klasyczne F-body, właśnie z tym mi się kojarzy. Kojarzy mi się z osobą, która na jakiś czas poleciała do United States of America i już trochę zapomniała Polish. Żartuję jak zwykle, natomiast wspomnienia z mojego życia są właśnie takie. Jako maluch, taki kajtek kilkunastoletni, wakacje spędzałem w Darłówku na zachodnim wybrzeżu Polski oczywiście. I był tam człowiek, który właśnie wrócił ze Stanów, założył pensjonat. Uwaga, pensjonat nazwał USA i właśnie z mienia przesiedleńczego między innymi takie F-body sobie przywiózł, tylko czarne. A to były lata, że wszyscy chcieli mieć czarnego Transama albo Firebirda ze względu na serial Nieustraszony z postacią Michaela Knighta. No i oczywiście pojazd KITT 2000 mówiący z tym takim światełkiem try, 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 latającym, znaczy latającym, migającym na jego grillu. No dobra, ale historię F-Body tak naprawdę trzeba zacząć w roku 66, kiedy to powstała konkurencja dla Forda Mustanga. Tak, bo pierwsza generacja tak naprawdę był pony car, no tak coś pomiędzy pony a muscle i to na sukcesie Mustanga opierała się jego premiera, właściwie chęć koncernu do zbudowania samochodu, który uszknąłby, odkroił kawałek tego wielkiego tortu, no właśnie na korzyść General Motors, bo jak to może być, że Ford sobie zarabia, a GM nie. Hype na te samochody powstał duży. Jeżeli chodzi jeszcze o kinematografię, no to mówiąc o Transamie, a Transam to tak naprawdę jest trochę bogatsza wersja Firebirda, one się właściwie niczym nie różniły. No to mówiąc o występach kinowych, należy wspomnieć legendarnego bandytę, czyli mistrz kierownicy ucieka. Natomiast tam występowała pierwsza albo druga, ja w tych wczesnych generacji trochę nie rozróżniam, ale wcześniejsza generacja F-Body. Natomiast jeżeli chodzi o trzecią generację, no to ona w Polsce chyba najlepiej się przyjęła. Jest to jednocześnie auto sportowe, pięknie wystylizowane, no i wyglądające, jakby miało pod tą długą maską przynajmniej 400 koni. A tutaj z silnika 5-litrowego, bulgoczącego V8, chociaż można było kupić nawet 2,5 litra Iron Duke'a, czyli silnik dwucylindrowy, jaki dwucylindrowy, czterocylindrowy oczywiście. Były też V6, no ale to, co najsmaczniejsze i to, co ból, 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 ból brzmi najlepiej, to oczywiście V8, a było 5.0, tak jak tutaj było również 5.7. Tu jest 5.0 TBI, Throttle Body Injection, czyli coś pomiędzy gaźnikiem a wtryskiem. To znaczy jest to taki bardzo prosty system wtryskowy, gdzie po prostu wtryskiwacz leje non-topper, coś jak K-Jetronic w Europie. Dosyć prosty system, ale zawsze ciut lepszy od gaźnika, chociaż te auta paliły sporo, no ale nikt się tym nie przejmuje. Dziś to jest wspaniałe auto kolekcjonerskie, ale ja patrząc na nie cały czas mam takie wrażenie, że jest rok, no, wspominałem o swoich szczenięcych latach, ale tak naprawdę jeszcze więcej wspomnień mam z okolic roku 2000 i są to wspomnienia związane z F-Body Klub Polska, który chyba w zeszłym roku świętował 25-lecie, no czyli jest to twór 26-letni, gdzie miłośnicy Amcarów właśnie F-Body chłostali, palili nimi niemiłosiernie gumę. Zresztą również tutaj w Warszawie, konkretnie u Liberatora przy trasie Armii Krajowej, no tak naprawdę przy pewnej części tej trasy była taka impreza, która nazywała się Smażalnia i tam również F-Body przyjeżdżały po to, aby smażyć laka. Dobra, po tym trochę przydługim wstępie zrobię klasyczny wheel around tego egzemplarza, ale zanim to, to dwie rzeczy. Like, subskrypcja, komentarz, a teraz coś wam zaśpiewam. Stany, Stany, fajowa jazda, Ameryka, gwiaździsty sztandar. Tak, trochę właśnie z takim Kiczem to auto mi się kojarzy, co nie oznacza, że uważam, że ten samochód jest kiczowaty, bo absolutnie nie jest. To jest kawał fajnej amerykańskiej maszyny, tylko trzeba wiedzieć, po co się ją kupuje, no bo jeżeli po wyglądzie stwierdzimy, o, kupię sobie sportowe auto, no to ta 5-litrówka ma 170, 170 kilka koni i sporą, wbrew pozorom, masę, więc na Nürburgring raczej nie ma sensu nim jechać, ale jeżeli chcecie wsiąść w taką kapsułę czasu, a ten egzemplarz jest jeszcze w świetnym stanie i on się do tego idealnie nadaje, więc jeśli chcecie wsiąść w kapsułę czasu i słuchając Highway to Heaven pojechać w stronę zachodzącego słońca, to na pewno tak. A oczywiście muszę powiedzieć, że jestem na terenie Automobil Klubu Polskiego na Autodromie Bemowo we wtorek, chociaż nie wiem, kiedy będzie emisja. Postaram się, aby była również we wtorek, a to oznacza, że zaraz będą amkarowe wtorki, no i dlatego z właścicielem tego auta umówiłem się na Bemowie, no bo w tym anturażu na pewno ogrywka będzie wyglądała dobrze, no i będzie się kojarzyła z amerykańską motoryzacją i z jednym z najciekawszych zlotów amkarów w Polsce. Za to nadwozie odpowiadają panowie Palmer i Porter. Ono wygląda całkiem lekko i atrakcyjnie i jest takie bardzo 80sowe. No i nic z tym dziwnego, bo kariera rynkowa tego modelu to są lata 82-92. No czyli właściwie F-Body trzeciej generacji urodziło się równo ze mną, ale to jest późny egzemplarz, bo z roku 91 i wbrew pozorom nie został przyciągnięty za kontenerem ze Stanów Zjednoczonych, a jest to auto pochodzące z rynku szwajcarskiego, to czyli fabrycznie dostosowane do ruchu europejskiego, z europejskim oświetleniem, no co ma znaczenie i z przodu, i z tyłu, bo one się nieco różnią. W Ameryce cała lampa może mrugać na czerwono jako kierunkowskaz, jeżeli mówimy o tyle. Są też różnice w światłach przeciwmgłowych, no mniejsza o większość. To jest Europa, to jest Szwajcaria, a Szwajcaria jest w ogóle ciekawym kierunkiem do szukania amkarów, szczególnie tych trochę tańszych, no bo wiadomo, że transport zza oceanu kosztuje krocie, więc Można poszukać trochę bliżej, a rynek szwajcarski wiele ciekawych amkarów sprzedawał swego czasu. No jako że w Szwajcarii te auta po prostu były popularne, a w Polsce były synonimem luksusu. Portfel cały wypchany dolarami, auto za felgami. Dobra, nie powinienem śpiewać, powinienem mieć zakaz sądowy. Nie wiem, co mnie dzisiaj wzięło na przyśpiewki, ale do brzegu. O tym samochodzie bardzo długa maska. Ten 5-litrowy silnik mieści się tutaj zupełnie spokojnie. Myślę, że jakby się uprzeć, to można by włożyć coś większego. Ta generacja miała także w ofercie, bo mówiłem o silniku V6, ale mało tego, że było V6, to była wersja turbodoładowana. Natomiast to też nie jest najwyższy wariant mocy 5-litrówki, bo jeszcze był tak zwany high input o mocy 220 koni. No może niewielka różnica, ale zawsze można było się nim szybciej poruszać. Natomiast ta wersja 170-konna jest zupełnie pancerna. To jest samochód idiotoodporny, naprawdę bardzo trudno go ubić. Dlatego mówiłem o tych imprezach, na przykład o spalarni, czy też palarni gumy po prostu, czy o upalaniu tych samochodów przez członków F-Body Club Polska. I rzeczywiście przez lata można było je hetać, można było je biczować i dawać im niezły wycisk i one nie chciały się psuć. To są najlepsze lata jakościowe amerykańskiej motoryzacji, chociaż można powiedzieć, przecież to już jest po kryzysach paliwowych, to jest Malaise era pełnym ryjem. No okej, to jest Malaise era pełnym ryjem i co z tego, skoro te niewysilone, wolnossące jednostki napędowe nie chciały się psuć, a czy to z zawieszenia, czy inne elementy mechaniczne były na tyle proste, że no nie za bardzo było co po prostu zepsuć. Warto zwrócić uwagę na te obręcze. One są bardzo ładne, bardzo charakterystyczne dla tego modelu i są też dosyć cenne. Kupując F-Body trzeciej generacji na innych kołach, możemy być przekonani, że daliśmy się załadować w czoko, bo jest to element poszukiwany przez kolekcjonerów i dziś nie tani. Zwróćcie uwagę, że na jednym z ramion jest nawet napis Pontiac. Tutaj te białe litery wymalowane na Na oponie, nie przeszkadzają. Dobrze, że nie ma white walla, bo chyba to by było przegięcie. Natomiast co jeszcze jest na feldze, a właściwie na jej piaście, no to oczywiście płonący ptak i generalnie robiąc wheel around tego samochodu, ja postaram się pokazać wszystkie logotypy z płonącym ptakiem. No a skoro przy kole jesteśmy, no to warto powiedzieć o zawieszeniu. Z przodu jest ono niezależne na sprężynach, z tyłu za to zależne. Proste, po prostu proste. Tutaj wprawdzie nie mamy logotypu płonącego ptaka, ale mamy ładny napis Pontiac, a logotyp jest tutaj w bardzo wielu egzemplarzach, szczególnie na polskim rynku. Taki ogromny ptak zajmował całą maskę. Czy to ładne? Nie wiem, zależy od gustu właściciela. Tu go nie ma i może dobrze. Coś, co mnie nie do końca się podoba, ale za to jest praktyczne, to są LEDy. Tak, tutaj to analogowe oświetlenie zostało zmienione na LEDowe, są daylighty. No dobra, jest to praktyczne i ma to też ten plus, że nie trzeba jeździć przez całą dobę z otwartymi pop-upami. A na słupku B mamy kolejny znaczek. Dobra, skoro już tu jestem, to pozwolę sobie zajrzeć do środka. O tak. I to wnętrze jest niesamowite. Jest niesamowite głównie dlatego, że nie jest skórzane, a welurowe. A dla mnie ten amerykański welur z lat 80. jest fantastyczny, jest taki mięciutki, no normalnie jakby chciał nas przytulić. Jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą, no to jest taka średnio postarana, mógłbym powiedzieć, podobnie jak duża kierownica, ale tak naprawdę to nic strasznego, po prostu lata 80. w Stanach Zjednoczonych. Zaraz postaram się pokazać to wnętrze z lepszej perspektywy. Oczywiście automatyczna skrzynia biegów. Jeżeli chodzi o ilość miejsca z tyłu, no to niektórzy żartują, że są to idealne miejsca dla kogoś bez nogi, a ja nogi nie mam i nawet nie będę próbował się tam mieścić, no bo wiem, że jest to skazane na niepowodzenie. Pamiętajcie, że osoby z niepełnosprawnością po amputacji tak naprawdę potrzebują więcej miejsca, żeby Zająć siedzenie, czy to w przednim, czy tylnym rzędzie. No już zupełnie abstrahuję od wózka inwalidzkiego, ale żarty z osób z niepełnosprawnością są po prostu słabe, a swoje słowa kieruję do
Festującego statystę Tatry.
No. W tym ujęciu lepiej widać wnętrze. Przede wszystkim nie jest to ujęcie pod słońce, ale nie o tym. Kolejne znaczki płonącego ptaka, między innymi na schowku na okulary, a właściwie takiej bardzo praktycznej kieszeni. Nie wiem, czy jest ona seryjna, ale odnajduję to jako fajny gadżet. Zegary, niestety nie ma tu digitala jak w Corvette C4. Są po prostu okrągłe zegary. Jest mocno po amerykańsku, ale jednocześnie nie jest to najciekawsze wnętrze, o jakim mogę sobie pomyśleć, ale to nie przeszkadza w codziennej eksploatacji. To jest auto dla kogoś, kto lubi się pokazywać, a z zewnątrz wnętrza kabiny za bardzo nie widać. Dobra, teraz spróbujemy podnieść pop-upy, czyli reflektory. One niestety w tym momencie nie do końca działają, ale może to i lepiej. Jako że w tym samochodzie jest to w miarę awaryjne i jest specjalny system manualnego podnoszenia lampy. Ja oczywiście jako znany nierób nie będę niczym sam kręcił. Właściciel zrobi to za mnie, ale zobaczcie, że ta lampa faktycznie powoli, bo powoli, ale się podnosi. Nie będę filmował całego procesu jej podnoszenia. Musicie mi uwierzyć na słowo, że da się to zrobić, chociaż trwa to tak zwany ruski rok. Ten silnik pochodzi z czasów, kiedy pod maskami aut jeszcze było cokolwiek widać. I tutaj widać, że wszystko jest przewymiarowane. Gaźnik jest ogromny, tam jest ten wtrysk, o którym wspominałem. Zbiornik na płyn chłodzący również jest ogromny. Właściwie czy to alternator, czy dowolne inne elementy w europejskim samochodzie byłyby o połowę mniejsze, a w japońskim czy koreańskim o Mniejsze, ale w Stanach Zjednoczonych zupełnie inne jest postrzeganie powierzchni. Stany są ogromne, tam jest dużo przestrzeni i Amerykanie po prostu uwielbiają marnować przestrzeń. I tak jest też w komorze tego silnika. Tutaj niby wszystko jest upchane, ale to przez to, że są to części XXL. Kolejny znaczek z ptakiem oraz z napisem Pontiac, ale z tej perspektywy łatwo będzie mi wytłumaczyć różnicę między wersją europejską a amerykańską. Są to właśnie klosze tylnych lamp, a tak naprawdę rozmieszczenie, układ powierzchni świetlnych. A skoro jestem z tyłu, to pokażę wydechy. Jeden tu, drugi tu oraz spoiler. To jest całkiem fajny, ładny element. Nie wiem, czy produkuje dużo docisku, ale wygląda zacnie. O czym jeszcze powinienem powiedzieć z tej perspektywy, to tylnia klapa. Ona ma ogromną, ale to ogromną szybę i trzaskanie klapą przy każdym zamknięciu wcześniej czy później doprowadziłoby do jej wybicia, uszkodzenia albo po prostu osłabienia konstrukcji. Więc, i przypomnę, rok 82, start trzeciej generacji. Tutaj jest system soft close, znany z takich limuzyn jak Mercedes klasy S, czy jakieś tam BMW 7, Lexusy, LS-y. Natomiast jeżeli chodzi o klapę z tyłu i rok 82, no to F-Body jest prekursorem. I to bardzo ciekawy fun fact a propos tej generacji. Mówiłem o miękkim zamykaniu, ale to działa również w drugą stronę. Zobaczcie, jak ta klapa fajnie się automatycznie otwiera. Nakryje całkiem niegłupi bagażnik, chociaż wysoki próg załadunku. No i nie jest on jakiś ogromny, ale na książeczkę czekową wystarczy. Dziś wcale nie trzeba mieć portfela całego wypchanego dolarami, żeby kupić takie auto. Ich ceny są całkiem rozsądne. Co więcej, można trafić na samochód, który wiele, wiele lat spędził w naszym kraju. No i oczywiście jeździł na F-Body Klub Polska, na zloty Amcarów i tam Palił gumę. Mogę trochę przesadzać, gdzie warto szukać Firebirdów, tudzież Transamów. Tak jak mówiłem, Szwajcaria, ale oczywiście w Stanach Zjednoczonych wybór jest jeszcze większy. To auto też jest na handel, ono jest w ofercie V8 Classics. Udało mi się tutaj poznać jego właściciela właśnie podczas jednego z amkarowych wtorków. No i namówiłem go na ogrywkę, co mnie bardzo cieszy. Ja lubię F-Body, lubię również czwartą generację, ale to jest na inną, zupełnie inną opowieść, historia. Ten kształt to jest era VHS-u. Powinienem w ogóle nagrywać ten materiał kamerą z kasetą, a potem przegrywać na magnetowidzie właśnie kasety VHS, bo ja po raz pierwszy Nieustraszonego widziałem, a nie, widziałem w niemieckiej telewizji, ale potem wielokrotnie widziałem go również na właśnie kasecie VHS z osiedlowej wypożyczalni. Dobra, dosyć tego gadulstwa. To by było na razie, to by było na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć, hej. Like proszę, subskrypcja proszę. No proszę, daj lajka. Cześć.